Syn Marcelo błyszczy w barwach Realu Madryt. Czy mamy do czynienia z narodzinami nowej gwiazdy? Enzo Alves, bo tak nazywa się syn brazylijskiej legendy, to wielka nadzieja i perełka kantery królewskich. Młody zawodnik w lutym przedłużył kontrakt z Realem Madryt, a w miniony weekend, choć ma dopiero piętnaście lat, zadebiutował w drużynie do lat dziewiętnastu, którą prowadzi dobry znajomy jego taty, Alvaro Arbeloa. Nie był to zresztą byle jaki mecz, bo mecz na szczycie, derby z Atletico Madryt. Enzo wszedł z ławki w okolicach siedemdziesiątej ósmej minuty i już kilka minut później zanotował widowiskową asystę przy, jak się okazało, jedynej bramce, która pozwoliła Realowi awansować na pierwsze miejsce w tabeli z przewagą trzech punktów nad Los Colchoneros. Zagranie Enzo odbiło się natomiast szerokim echem w sieci. Pojawiły się także porównania, dość słuszne, do asyst w wykonaniu legendarnego Gutiego. Czy Enzo pójdzie w ślady ojca i zostanie wielką gwiazdą Realu Madryt?